Dzień dobry. Prawie że o poranku, trochę później. Ale prawie że o poranku. Dzisiaj już jest zupełnie inna pogoda, świeci słońce. Tak, ale trzeba się było nastroić, żeby wyjść. Asia się pyta, czemu nie idziesz, skoro tak wcześnie wstałaś. Mówię, bo się muszę nastroić. <laughs> Śmiała się, że jak prawdziwy artysta potrzebuje weny nawet do tego, żeby wyjść. Wczoraj tak zmarzłam i tak mi było cały dzień. Czułam ten wiatr na sobie, czułam. Czułam usta, które spierzchły od wiatru. A dzisiaj jest zupełnie inaczej i jest mi ciepło od tego mojego szybkiego chodzenia. Mam jedną bluzę, drugą bluzę, bo było rano, jak wstałam, tylko 2 stopnie. A teraz jest koło 9 i zrobiło się tak fajnie, ciepło, słońce świeci, grzeje w plecy. Tak, świadomie ze sobą. Szósty dzień, kochani, zobaczcie, jutro już będzie tydzień. Będzie tydzień. Wszystkie magnolie prawie opadły, prawie opadły. Prawie te piękne kwiaty już są gdzieś w zapomnieniu, idą w zapomnienie. A to z tego względu, że wiosna tutaj to nie jest tak jak ta kalendarzowa wiosna, która rozpoczyna się 20 czy 21, w zależności od roku. Tutaj ta wiosna jest o wiele, o wiele, wiele, wiele szybciej, jakieś prawie 3 tygodnie, więc te najpiękniejsze kwiaty, które były na forsycji czy magnolie, one już poprzekwitały. Teraz wszystkie kwiaty za chwileczkę się obudzą na tym, ciągle zapominam, jak to się nazywa. O, na tym, na tym, na tym. O, moje okulary, zaraz je zgubię. Będą to już trzecie czy czwarte, które spadły i się roztrzaskały. Słyszycie? Ludzie koszą, zrobiła się piękna pogoda. Bardzo piękna pogoda. Ale właśnie ta świadomość tego też jest potrzebna, żeby zmarznąć, a potem pójść. Trochę grubiej ubranym zawsze można ściągnąć, bo jak się nie ma co nałożyć na siebie przy takim chłodzie, jaki był wczoraj. No, powiem wam, że dostałam wczoraj w kość z tą pogodą. Dostałam w kość. A potem jeszcze cały dzień do późnego wieczora trwały prace przeprowadzkowe, już takie naprawdę bardzo, bardzo, bardzo gruntowne. Moje nowe atelier już jest zrobione. Chciałam wczoraj wieczorem usiąść z Asią i zrobić rysunek. Nie byłam w stanie. Nie byłam w stanie. Po prostu zmęczenie było tak ogromne, że nie byłam w stanie.
No i teraz idę, po prostu idę. Niech to moje maszerowanie dzisiejsze będzie takim odpoczynkiem bez żadnego specjalnego szukania. Niech będzie ta świadomość uważności drogi. To też jest piękne, to też jest piękne, bo nie zawsze trzeba gdzieś głęboko grzebać, żeby dostrzegać. Czasami jest tak, że nasze ciało milczy, nie daje żadnego znaku, ale pojawiają się zupełnie inne rzeczy dookoła. Pojawiają się głosy, odgłosy, napisy. Au, kuje to, widzicie? Pojawiają się kolce. Nie myślałam, że ten piękny kwiat będzie miał tutaj kolce. Zaraz zobaczycie, jakie wielkie. Muszę odwrócić, bo będzie mi lepiej pokazać. Zobaczcie, jakie kolce. To jest kolec. Bardzo ostry, kujący i duży, i długi. Patrzcie, jak dzisiaj jest pięknie. No oprócz tych chmur na niebie, to niebo jest piękne, błękitne, czyściutkie. Z tej strony słoneczko już dosyć mocno świeci. Takie właśnie świadome odczuwanie tego, co jest, co się pojawia. Świadomość siebie to tak naprawdę jest wszystko. Świadomość siebie zamyka się w tu i teraz, w tej uważności tu i teraz. A przy okazji następuje cudowna, cudowna przemiana wewnątrz, bo ta świadomość tu i teraz opróżnia nam głowę z myśli, a serce wysyła informacje, co jest ważne, co jest potrzebne, co jest najważniejsze, co jest priorytetem do spełnienia. Co jest priorytetem dla ciebie? Dzisiaj też rano rozmawiałyśmy z Joasią. Cześć, gołąbku. Rozmawiałyśmy z Joasią. Czemu jeszcze czuję odrzucenie? Czuję odrzucenie. Bo pomimo tej ogromnej pracy, którą wkładamy w siebie, to jest coś silniejszego jeszcze wewnątrz nas, czego my na ten moment nie dostrzegamy. I właśnie to też pokazuje, że trzeba się zatrzymać i zobaczyć, co w tej świadomości tu i teraz się ujawni. Gołąbeczki wcale się nie boją. Pewnie zbierają. Zbierają. Ja mam jeszcze na balkonie w tym poprzednim mieszkaniu wywieszony taki mały wełniany dywan. Tu przylatuje sikorka i wyskubuje włóczkę, wełenkę i wije gniazdko.
Wszystko pięknie kwitnie tutaj, zobaczcie. Aj, się zerwał gołąbek. Tutaj jak pięknie kwitną, ciągle zapomnę, kamelia, kamelia, jak pięknie kwitnie. Jakby róża przelewała się przez płot. No i to za chwileczkę wystrzeli swoim zapachem, kwiatem, zapachem. Ma bardzo intensywny, bardzo, teraz jeszcze nie, ale ma bardzo intensywny zapach. O, tutaj te już będą pachniały. O tak, te już będą pachniały. Zaraz zobaczymy, tutaj są też otwarte. No tak, już ten zapach takiej bardzo słodkiej wanilii, za którym ja nie przepadam. <laughs> Powiem wam, tutaj jest, tutaj są tymi krzakami. Ludzie robią z tego żywopłoty. I ja też mam takie, wycinam w ogrodzie, ale to tak rośnie szybko. Chyba zdejmę buty, bo mam tutaj piękną trawę i mogę sobie tutaj pochodzić i poczuć, co jest w tej świadomości tutaj teraz i to połączenie. Niech butki odpoczywają. O, tak tutaj. Ale mokro, ale fajnie, ale fajnie. Ludzie robią z tego żywopłoty i zapominają o tym, że to rośnie potem w cholernie <laughs> wielkie krzaki, grube i ciężko jest utrzymać właśnie tę zieleń jako żywopłot, bo pojawiają się grube konary i bardzo ciężko, odrasta bardzo szybko. Bardzo, bardzo szybko nawet bym powiedziała, odrasta. No i zawsze ten zapach wiosną jest. Niesie się po ulicach, po prostu po wszystkich ulicach niesie się zapach tego kwiatu, taki miodowy, bardzo miodowy. Bardzo miodowy. Tak wracając do tego odrzucenia i do tego, że mimo wszystko jeszcze gdzieś uciekamy od tych ludzi albo chcemy, żeby nas jednak dostrzegano. A mamy w sobie przekonania na własny temat i to one nie pozwalają nam tak bardzo, bardzo dobrze zmaterializować tego, czego chcemy. Takie maleńkie, maleńkie przekonanie na temat siebie samego czy siebie samej nie pozwala, nie pozwala. Nie chce mi się iść z tej trawy, jest tak miękko i tak fajnie tam buty odpoczywają. Mokro, świeci słońce. Wczoraj się tak troszkę rozczuliłam, taka ta moja wrażliwość wylazła szybko na wierzch. Dzisiaj nie ma parasolki, w razie czego ciach, pach, mogę szybko wyłączyć.
Mogę szybko wyłączyć. Nigdy nie wiem, co w drodze przyjdzie. Nigdy nie wiem. Dlatego tak bardzo lubię to moje maszerowanie. Bardzo lubię. Ile ja się dowiaduję rzeczy o sobie, takich, których jeszcze nie widziałam, których nie wiedziałam. Też rozmawiałyśmy wczoraj, bo to taka, wiecie, jak się spotykamy i jest nas trochę więcej, to oprócz tego, że pracujemy i ta przeprowadzka jest, to pojawiają się te tematy, z którymi pracujemy, czy pracowaliśmy, czy będziemy pracować na warsztatach. I zadałam takie pytanie wczoraj. Dlaczego właśnie teraz? Dlaczego właśnie teraz ujawnia się coś, z czym nigdy, przenigdy nie mieliśmy, powiedzmy, problemu przez te życie, które nam upłynęło do tej pory? Dlaczego właśnie teraz odpala się wzorzec, który zamyka nas totalnie w tej naszej skorupie? Co takiego jest? Co teraz się dzieje w świecie? Jaka jest moc tej transformacji? Jaką my mamy moc jako świadome istoty, które mogą. Dlaczego właśnie teraz? To są takie pytania, na które nie szukam odpowiedzi, tylko nie chcę dawać wam odpowiedzi. To są takie pytania, które zmuszają nas do własnych wewnętrznych poszukiwań. Dlaczego coś, co nigdy nie miało miejsca, tak jak te moje czasami tutaj pojawia się ni stąd, ni zowąd. Przeogromny ból w klatce piersiowej, którego nigdy nie było wcześniej. Nie było po zawale, nie było rok, 2, 3, 4, 5 po zawale. Też nie było. I to jest chwila i przechodzi. I nie ma na przykład tydzień, 2, miesiąc. Mogę chodzić, dźwigać, przenosić, biegać. I nagle zatrzymuje mnie w drodze ten ból. Przenikliwy ból, gdzie muszę się zatrzymać. I wtedy to, co się dzieje, jak ja zaczynam pracować z moim ciałem, może to jest właśnie ta świadomość. Ten ból pokazuje mi, że to zatrzymanie jest teraz tak bardzo ważne. Zadaję tysiące, a nawet miliony, tak? Pytań do siebie, do swojego ciała, do podświadomości. Pracuję z emocjami. Ukończyłam też właśnie kurs Kod emocji, więc pracuję z emocjami sama ze sobą. Sama ze sobą. Pracuję, szukam, gdzie ta emocja się odłożyła. Czy może gdzieś jest jakiś mur na sercu się stworzył. Być może jest coś, co teraz potrzebuje uwolnienia. Ten ból zatrzymuje mnie, jestem takim wskaźnikiem. Mirka mówi o tym, że się wycofała. Joasia mówi o tym, że złapała się na tym, że szuka potwierdzenia u innych ludzi. I ja mówię, zadawajcie sobie pytania. Dlaczego teraz? Dlaczego teraz, kiedy te nasze transformacje tak pięknie trwają, dlaczego właśnie teraz odpalają się takie wzorce? Co takiego jest w nas, Co takiego jest we mnie, że teraz tego doświadczam? Czego nie wiem o sobie na ten moment? I zobaczcie, praca ze sobą to wszystko, czego dowiedziałeś się, czy dowiedziałaś na ten moment, przez to całe twoje życie. Wszystko, co poznałaś, narzędzia, techniki, wszystko to przychodzi. Zobaczcie, ile pojawia się pytań otwartych. Pojawia się rzeczy, które mamy w sobie. Mamy w sobie potencjał, mamy w sobie cały warsztat. My potrafimy ze sobą pracować, tylko my jesteśmy leniwi. My chcemy, żeby nam na tacy ktoś dał rozwiązanie. Ja nie dam tobie rozwiązania, żebyś ty uzdrowił swoje życie, bo ja nie mam takiej władzy. Ja mam władzę nad sobą. I albo wykorzystam tą energię, wykorzystam tę moc, którą mam i będę się uzdrawiała, albo nie. I czy ja oczywiście szukam motywatorów, szukam motywacji, robię nowe rzeczy, dokształcam się. Tak jak teraz, kochani, kończę kurs specjalisty neurografiki i idę od razu na instruktora. Idę, bo mnie to bardzo, bardzo mnie to... To jest też technika, która otworzyła mi oczy na wiele innych rzeczy. Pokazywałam dzisiaj rano Joasi obraz mój, namalowany w 2013 roku. W 2013 roku. Neurografika została odkryta przez Pawła Piskariowa w roku 2014. Będzie 10 lat. A ja pokazałam jej obraz, który wisi w moim atelier i mówię, popatrz. Nie wiedziałam o czymś takim, że istnieje wylewany pouring. Nie wiedziałam o czymś takim, po prostu wylewałam farbę. Z jednej strony kładłam białą, bardzo taką rzadką i maziaje, robiłam moje maziaje. I mówię, zobacz, wygląda jak połączenia neurograficzne. Gdzieś to zawsze we mnie było. I to tak jak dwupunkt, gdzie w 2014 roku poznałam technikę dwupunktu, gdzie zmieniło to całe moje patrzenie na świat, na siebie, na możliwości, na uwolnienie. Wtedy, kiedy po raz pierwszy robiąc dwupunkt, wyrównały się moje nogi, kochani. Była różnica między 3,5 centymetra między jedną a drugą nogą. W tej chwili jest tylko pół centymetra, pół. Wiem, że są rzeczy możliwe do zrobienia, do stworzenia, Są, po prostu są. I tak w momencie, kiedy stoję, kiedy się tak uziemiam, wtedy widzę, że przychodzi zawsze ten czas odpowiedni, gdzie ujawniają się rzeczy. I wiem, że wzorce, które się w nas odpalają, mają swój cel. Po prostu mają swój cel. I mówię, zobacz, to jest taka moja neurografika pierwsza, nie mając w ogóle pojęcia o tym. A teraz widzę, jak każda kreska, którą prowadzę, każde uwolnienie, każda praca głęboka ze sobą, czy teraz pracuję od tygodnia, pracuję właśnie ze świadomością. Zbiegło się to też z moim maszerowaniem. Nie pomyślałam, to znaczy się przyszło samo, bo temat na moje maszerowanie świadomie ze sobą był <laughs> wymyślony był w lutym.
A praca neurograficzna właśnie ze świadomością, z tą świadomością tego bycia mnie, kim jestem, co robię, dokąd zmierzam, na ile jestem w stanie odszukać swoją prawdę. Pracuję od tygodnia właśnie, od tygodnia pracuję z tą neurograficzną linią. Dobra, ubieram buty, idziemy trochę dalej. A teraz mokre wszystko. Mokre wszystko. Tak, zawsze mówię, że wszystko przychodzi po coś. Z jakiegoś powodu się pojawia i to nie jest tak, że łapie miliony srok za ogon. To nie o to chodzi, żeby się rozłożyć na cząstki. Muszę sobie pozapinać. Żeby się rozłożyć na cząstki, żeby w tym jednym momencie robić to, to, to i tamto. To nie o to chodzi. Poczujcie, co chcecie i jak chcecie ze sobą pracować, bo to jest najważniejsze. Żeby poczuć, żeby poczuć. Nie żeby robić to, to i tamto, albo zazdrościć komuś, że ten robi to, to czy tamto. Nie, to nie o to chodzi. Praca ze sobą to jest ścieżka duchowa, to jest droga, to jest droga, to jest życie, to jest doświadczanie, to jest życie, to są ludzie, z którymi się spotykasz, którzy pokazują tobie tak naprawdę, kim jesteś, kim jesteś, co robisz, co wysyłasz do wszechświata, co się materializuje, co przychodzi. Jeżeli potrzebujesz tej lekkości, jeżeli potrzebujesz pomocy, jeżeli, Boże, bądź wdzięczny, bądź wdzięczny za wszystko, co się pojawia, bo wszystko, co się pojawia, jest istotne. My myślimy, że jak idziemy drogą i skręcimy sobie kostkę, że stało się nieszczęście, że stała się tragedia. A zatrzymaj się, zatrzymaj się i zobacz, co tak naprawdę mówi do ciebie ta kostka. Wcale nie musisz posiłkować się totalną biologią, chociaż możesz. Chodzi o to, żeby wyłuskać z siebie swoją prawdę, swoją prawdę. I to jest ta świadomość tego bycia tu i teraz. To jest ta świadomość, a nie szukanie nie wiadomo czego, jakichś medytacji prowadzonych, głębokich. O, zobaczcie, następna kamelia, przepiękna. I który mamy dzisiaj, kochani? Który mamy dzisiaj? 23, 24, 25 marca, który? Szósty dzień. No, 25 marca dzisiaj mamy, a ja wam pokażę, jak u mnie kwitnie bez. Także w maju, gdy kwitną bzy, do maja jeszcze zobaczcie, ile czasu. A u mnie już kwitną bzy. Popatrzcie, jakie piękne marcowe bzy. Przepiękne. Kwitną i już pachną. I to jest ten taki podwójny, gruby, czy potrójny nawet. Przepięknie pachnie. Wiosna, piękna wiosna. Opadają, opadają już tak szybko, opadają. Po tych deszczach i tych dwóch zimnych nocach. Opadają już płatki.
Pszczółki już mają przygotowane domki. Będzie świeży miód. Pomalowane, odnowione. Stoją przy drodze, zbierają kwiatki. Wszędzie pięknie. I oczywiście wszędzie jeżyny, wszędzie. To są te moje ścieżki, gdzie chodząc na boso bardzo muszę uważnie stawiać kroki. Jestem na tych ścieżkach bardzo uważna, chociaż zdarzają mi się powbijane kolce. Ale to też jest informacja, że trzeba się po prostu zatrzymać i zobaczyć, co takiego jest w informacji, co to pole, które jest dookoła mnie, chce mi przekazać. A skoro mi przekazuje, to uwierzcie, mam tę zdolność, żeby to odczytać. I ty też masz tę zdolność. Może nie zawsze umiesz zobaczyć, czym jest ta świadomość. Ta świadomość tu i teraz. Ale poczuj, poczuj i zobacz, jak to łatwo jest, znaleźć się tu i teraz. Bardzo łatwo. Po prostu skoncentruj się na jakiejś rzeczy. Niech to będzie nawet ten zielony pęd, gdzie pojawiają się też młode kolce. Niech to będzie ten pęd, albo niech to będzie ten kwiat wiosny. Skoncentruj się tak mocno na nim, że pozbędziesz się z głowy wszystkich myśli. Patrz na liść, popatrz na żyłki, które tutaj są, na kolce, które się pojawiają, na kolor. Możesz dotknąć, możesz powąchać. Struktura, faktura, wszystko to, co jest. I jesteś tu i teraz. To są tak piękne chwile, gdzie właśnie na łonie natury, nie skupiając się na sobie, a na tym, co jest dookoła, możesz poczuć to bycie tu i teraz. Ono jest niesamowite. Te ptaki, te odgłosy, które są, ptaka nie widzę, ale słyszę. Mam zmysły, którymi odbieram tę świadomość tu i teraz. A w momencie, kiedy mam głowę zaprzątniętą myślami, to nawet nie słyszę ptaka. Mam pociąg, który jedzie codziennie, kilkanaście razy. Są takie momenty, że ja go w ogóle nie słyszę. Więc gdzie jestem? Gdzie jestem? Ale kiedy siadam rano z kawą na nowym tarasie już teraz, na nowym, to to, co przed moimi oczami się pokazuje, to, co słyszę, to, co się pojawia, ten pociąg, który jedzie. Mam teraz przepiękną panoramę, widzę go, całego w zasadzie go widzę. Początek i koniec. Słyszę ptaki, słońce, które przedziera się przez wszystkie okna, począwszy od sypialni, kuchnie, salonie. Wszędzie są promienie słońca, które budzą i które mówią: jestem już, ty też już bądź.
Też już bądź. I takie właśnie maszerowanie poranne czy popołudniowe. Wolę poranne, mimo wszystko wolę poranne. Miałam dzisiaj lenia, totalnego lenia, ale to dlatego, że zmęczenie ogromne. I ten chochlik w głowie mówi nie idź, a drugi mówi idź, bo teraz jeszcze jest ten moment taki, bo później po obiedzie znowu przyjdzie mnóstwo innych rzeczy do przenoszenia, do robienia, do szlifowania, do sprzątania i znowu przyjdzie taki moment, że zamiast to maszerowanie dawać radość i tę świadomość tego bycia i dostrzegania i poszukiwania, będzie frustracja, że trzeba iść, że trzeba nagrać, że trzeba coś zrobić. Nie trzeba, wcale nie trzeba. To był mój wybór. Wiedziałam, że zbiegnie się z przeprowadzką. Wiedziałam, że to będzie miesiąc, gdzie wszystkie kartony, które teraz stoją i gracą, będą musiały być rozpakowane. No tak właśnie, tak. Patrzcie, jak pięknie. I znowu kwiaty, i znowu wiosna. Tyle może na dzisiaj. A ja pójdę jeszcze kawałek dalej. Tą taką ładną drogą. Taką inną. Przepięknie, przepięknie. I taka jestem otulona, kochani, tą pięknością tutaj, która jest z boku. Jakieś płatki, jakieś robaczki, jakieś pajączki, gołąbki. Wybierzcie się kiedyś na takie maszerowanie, ale nie przez jeden dzień. Zróbcie sobie minimum 5. Zróbcie sobie minimum 5. Już nie mówię o tygodniu, ale 5 to jest takie, wiecie, wykonalne dla każdego. Jeżeli musisz rano iść do pracy, wstań pół godziny wcześniej. Wypij szybką kawę, jeżeli pijesz kawę, jeżeli nie, to wypij ocet, wodę, cokolwiek. I wyjdź. Wyjdź na 15 minut, ale tylko i wyłącznie dla siebie. Tylko i wyłącznie dla siebie. Zobacz, co możesz zrobić. Ta świadomość. Powiem wam, że każdy w życiu chyba w którymś momencie swojego życia powinien mieć przeprowadzkę taką głęboką, która da wgląd we wszystko. We wszystko. W momencie, kiedy pomyślałam sobie, że trzeba przenieść moje atelier, wszystkie moje farby, pędzle, ten stół, który zawalony jest tysiącami kredek i markerów, papierków, namalowanych obrazów. Mówię, będzie to przeniesione na końcu, ponieważ jeszcze tworzę te rysunki i to atelier jest mi potrzebne. I przychodziło do mnie, matko, ile tam jest pracy, a okazało się, że to było najpiękniej, najsprawniej, najszybciej przeniesione miejsce. I nie ma co kreować, nie ma co myśleć, co będzie w maju.
Kiedy w marcu kwitną bzy. Po co czekać do maja? Ktoś powie, nie, to się nie wydarzy, to trzeba czekać do maja. To wyjdź z domu, wyjdź ze skorupy. Poszukaj takich miejsc, gdzie niemożliwe staje się możliwe. Gdzie takie miejsca są? Tutaj, tutaj. Gdzie niemożliwe staje się możliwe. I do tego właśnie jest nam potrzebna świadomość. To inne postrzeganie, inne. Tyle, kochani, z mojej ścieżki dzisiaj, z szóstego dnia, z szóstego, wrażliwego, pełnego miłości. Odkrywajcie wiosnę w sobie, odkrywajcie świadomość, odkrywajcie wszystko, co chce być odkryte, bo to pokazuje nam samym, ile jest w nas miłości, ile jest pokładów, ile mamy talentów, jakie mamy potencjały, ile jest nowych potencjałów. Wczoraj pyta mnie Andrzej, bo też przyjechał pomagać, czy on by taki rysunek neurograficzny mógł narysować, jak on nie umie malować. Ja mówię, oczywiście, że tak. Umiesz trzymać kredkę w ręce? No tak. Umiesz pociągnąć tą kredkę po kartce? No tak. No to nie ma przeciwwskazań, żeby zrobić. Nie ma przeciwwskazań. Opór pojawia się wtedy, kochani, kiedy opór się będzie pojawiał przy tych rysunkach, bo takim celem jest neurografika. Ma cel, żeby wejść głęboko. Wejść głęboko, bo linia, którą się prowadzi, idzie tam, gdzie nie ty, gdzie ty masz zamysł, że linia ma iść w prawo, więc musisz ten opór, który się pojawi, bo musisz zmienić kierunek. I to jest cała filozofia. I wtedy pojawia się opór, bo nie idzie po naszej myśli. A wiecie, jak to jest, kiedy nie idzie po naszej myśli? Wtedy pojawiają się kolce, wtedy pojawia się coś, co mówi, kurczę, dlaczego nie jest tak? Dlaczego muszę teraz wyrzucić tyle rzeczy, bo nie mam tyle miejsca? Nie mam piwnicy, kochani, bo mieszkam na poddaszu. To znaczy na poddaszu, mieszkam na drugim piętrze, ale mam też i skosy w mieszkaniu, ale nie mam, mam stryszek, ale nie mam piwnicy. Mam garaż, więc cała piwnica jest też <sighs> większość rzeczy do wyrzucenia, do przeniesienia, do garażu. Idzie sobie ze wszystkim poradzić, ale pojawia się opór, pojawia się to cholerstwo, pojawiają się przyzwyczajenia, pojawiają się jakieś uwarunkowania, ugruntowania i dużo różnych rzeczy, które też pokazują, jaka jest niemoc w nas samych. We mnie na przykład, ile ja muszę ze sobą popracować, żeby te przyzwyczajenia, to, że przyzwyczajamy się do pewnych rzeczy, że przyzwyczajamy się do miejsca, że przyzwyczajamy się do wazonika, do szklanki, do tego i po prostu w momencie, kiedy wyciągałam mój zestaw białych filiżanek, w pewnym momencie wyślizgnęła mi się z ręki, jak czasnęła podłogę, więc... A mam marmur na podłogach w tej chwili, więc nie dość, że się rozleciało wszędzie, to jeszcze chaos był. Zbiłam szybkę od kwietnika.
I kiedyś może bym była zła, bym się denerwowała, że teraz jeden kwiatek nie będzie miał miejsca. Trudno, powieszę dzwonki, powieszę dzwonki. Tak to już jest, że człowiek się uczy siebie całe życie. Buziaczki, kochani, do jutra.